Wyszło mi doskonale! Aż szkoda, że wiatr to rozniesie po polach.
Zła moc klątwy pochodzi od ognia. Ogień to potęga trudna do okiełznania, a ten miał dodatkową moc.
Dzień dobry w kolejnym odcinku z
Trawi ciało rzucając jej zaklęcie.
Przestań snuć, jak to mówi Detmold, Fatnasmagorię, o tym, jaka to była wielka czarodziejka.
Wiedźmina.
No na buty sobie uwalałem.
Pozostań w kręgu, panie.
Śmierdzi ten proszek jak krasnoludzkie łajno.
Straszno tu.
Mam nadzieję, że to długo nie potrwa.
Tutaj te krzypy. Podpaliłem wszystko, ładnie. Klątwa krwi. Wow. Jest.
Zaczęło się. Masz dzielnych wojaków, panie.
Boją się upiorów jak każdy! Kurwa, ile tego jest!
Spokojnie, królu. Chronią nas magiczne runy. Upiory nie przedostaną się przez zaporę.
Ludzi się nie boję, ale to skurwysyństwo działa mi na nerwy.
Dopóki nie wyjdziesz poza runy, jesteś bezpieczny.
Co mam robić?
Kiedy czarodziejka cię nazwie, musisz okazać łaskę i skrócić jej męki włócznią. Przerwałeś krąg! Upiory się przedostaną.
Co robimy?
Zajmę się nimi, a ty kończ egzorcyzm, królu.
One.
Bądź przeklęty, Henselcie! Poprzez krew i ogień! Niechaj się stanie! Poprzez krew i ogień! Niechaj nieboskłon przetnie spadająca gwiazda, znacząc swą śmiertelną drogę krwawym warkoczem! Niechaj zwodzeni będą złotem rybich łusek zaklętych w kwadraty! A jednorożec pogwałci tysiącletnie prawa! Poprzez ból i potęgę płomienia pożerającego powietrze! Poprzez węglowe kości niewinnych! Niech się spełni przepowiednia!
Web.
Umrzesz wedle mojej przepowiedni! Nie uciekniesz od swego przeznaczenia! Bądź przeklęty, Henselcie! Poprzez krew i ogień! Niechaj się stanie!
Co ma się stanąć?
Krew i ogień! Niechaj nieboskłon przetnie spadająca gwiazda, znacząc swą śmiertelną drogę krwawym warkoczem! Głupcy! Niechaj zwodzeni będą złotem rybich łusek zaklętych w kwadraty! A jednorożec pogwałci tysiącletnie prawa!
Tysiącletnie prawo. Nie! Umarłem. To jest to, czego nie chciałem. What's napis Azteko. Klikam tak, kro. Na strofę.
Zaczęło się. Aż do...
Bo...
Przerwałeś krąg! Upiory się przedostaną.
Co robimy?
I ten. Ja chcę art.
Bądź przeklęty, Henselcie!
Chodź.
Poprzez krew i ogień! Niechaj się stanie! Poprzez krew i ogień! Niechaj nieboskłon przetnie spadająca gwiazda, znacząc swą śmiertelną drogę krwawym warkoczem! Niechaj zwodzeni będą złotem rybich łusek zaklętych w kwadraty!
A jednorożec pogwałci tysiącletnie prawa!
Gwałci tysiącletnie prawa!
Poprzez ból i potęgę płomienia, pożerającego powietrze! Poprzez zwęglone kości niewinnych!
I ten.
Przepowiednia! Umrzesz wedle mojej przepowiedni! Nie uciekniesz od swego przeznaczenia!
Kończ szybciej.
Bądź przeklęty, Henselcie! Poprzez krew i ogień!
Okej.
Niechaj się stanie! Poprzez krew i...
No! Znowu. Tam Pitrec więcej tytpet? Pit upolut? Nie chcę krew i ogień! Jednorożec pokłaci tysiącletnie prawa! Wetknę krew i ogień. Tysiącletnie ten jednorożec pokłaci tysiącletnie prawa.
Zaczęło się. Przerwałeś krąg! Upiór się.
Bądź przeklęty! Poprzez krew i ogień!
Okej.
Niechaj się stanie! Poprzez krew i ogień!
Okej.
Niechaj nieboskłon przetnie spadająca gwiazda, znacząc swą śmiertelną drogę krwawym warkoczem!
Dobrze.
Ceni będą złotem rybich łusek zaklętych w kwadraty! A jednorożec pogwałci tysiącletnie prawa!
Papa. Pokłaci tysiącletnie prawa.
Poprzez ból i potęgę płomienia, pożerającego powietrze! Poprzez zwęglone kości niewinnych! Niech się przepowiednia! Umrzesz wedle mojej przepowiedni! Nie uciekniesz od swego przeznaczenia!
No. Teraz ten kłen.
Bądź przeklęty, Henselcie!
Więcej pas matka nie mała?
Poprzez krew i ogień!
Okej.
Niechaj się stanie! Poprzez krew i ogień! Niechaj nieboskłon przetnie spadająca gwiazda, znacząc swą śmiertelną drogę krwawym warkoczem!
O, dobrze.
Głupcy!
Niechaj zwodzeni będą złotem rybich łusek zaklętych w kwadraty! A jednorożec pogwałci tysiącletnie prawa!
Pogwałci tysiącletnie prawa.
Poprzez ból i potęgę płomienia pożerającego powietrze, to przez zwęglone kości. Niech się spełni przepowiednia!
No.
Umrzesz wedle mojej przepowiedni! Nie uciekniesz od swego przeznaczenia! Bądź przeklęty! Henselcie!
Więcej was babka nie miała.
Poprzez krew i ogień!
Zgadzam się z tobą.
Niechaj...
Teraz. Nie! Umarłem. Nie wiem, ile ma być tych warstw, tych ataków uporów. Jestem bardzo ciekawy, ile tego będzie. Tych paskudztw, jak to im powiedział. Czy ten krew i ogień jednorożec pogwałci tysiącletnie prawa.
Zaczęło się.
Tutaj?
Przerwałeś krąg! Upiory się przedostaną.
Co robimy?
Zajmę się nimi, a ty kończ egzorcyzm, królu.
Bądź przeklęty! Henselcie! Poprzez krew i ogień!
Okej.
Niechaj się stanie! Poprzez krew i ogień! Niechaj nieboskłon przetnie spadająca gwiazda, znacząc swą śmiertelną drogę warkoczem! Głupcy! Niechaj zwodzeni będą złotem rybich łusek zaklętych w kwadraty! A jednorożec pogwałci tysiącletnie prawa!
Pogwałci tysiącletnie prawa od.
Poprzez ból i płomienia pożerającego powietrze, to przez zwęglone kości niewinnych!
Pój. Chodź, bliżej, chodź, chodź.
Niech się spełni przepowiednia!
Przepowiednia.
Umrzesz wedle mojej przepowiedni! Nie uciekniesz od swego przeznaczenia! Bądź przeklęty!
Przeklęty.
Henselcie!
I teraz akcji.
Poprzez krew i ogień!
Okej.
Niechaj się stanie! Poprzez krew i ogień! Niechaj nieboskłon przetnie spadająca gwiazda, znacząc swą śmiertelną drogę krwawym warkoczem!
Wartoczem.
Niechaj złotem rybich łusek zaklętych w Rady! A jednorożec pogwałci tysiącletnie prawa!
Tysiącletnie prawa.
To przez ból i potęgę płomienia pożerającego powietrze! To przez zwęglone kości niewinnych!
Nie.
Niech się spełni przepowiednia!
Popetna.
Umrzesz wedle mojej przepowiedni! Nie uciekniesz od swego przeznaczenia! Bądź przeklęty, Henselcie!
Przekręty. Kłęt.
Poprzez krew i ogień!
I okej.
Niechaj się stanie! Poprzez krew i ogień! Niechaj nieboskłon przetnie spadająca gwiazda, znacząc swą śmiertelność.
Świetnie.
Teraz, Henselt!
Teraz! Udało mi się. Co ty robisz, królu? Teraz! Krew i okień. Jednorożec pokłaci prap tysiącletnie prawa.
Udało się.
Jesteś pewien?
Pewien jestem tylko tego, że krasnolud przejdzie między nogami trola. Na palcach. Myślę, że dobrze poszło.
Dobrze dla mnie, dobrze dla ciebie. <clears throat> Gorzej dla Aedirn.
Odciąłem cię od klątwy, ale ona wciąż ma moc. Duchy poległych wciąż walczą pod Vergen.
Poradzisz sobie z nimi tak, jak poradziliśmy sobie z tą zwęgloną cipą.
To będzie dużo trudniejsze.
Wierzę w ciebie, a wiara czyni cuda.
Potrzebuję artefaktu symbolizującego wiarę.
Wiem, wiem, Detmold wspominał, dam ci ten medalion. Ale najpierw muszę się napić. Chodźmy do namiotu. Wytoczę najlepsze wino. Zasłużyłeś na nie.
No po co? Je. A co ja muszę podnieść pułapkę? Czytam cię. Przeszukaj, wyczukaj. Przeszukaj. Ne. Podczas gry cię czytaczem.
Ten. Tutaj niestety nikt nie padł. Ale idziemy dalej. Najpierw wnętrza rzecz na ten moment. Bum, bum. Pokonałem upory. Czekaj. Scenik. Na razie wszystko mam zrobione.
No, ślicznie.
Trenują chłopy.
Matka mu mówi, idą po ciebie, sołtys werbunkowy. Akurat świniowi.
Trenują. Dobrze, oni sprawdzi o tym. Wracam do obozu i wiemy, różnymi uczuciami połana. O ten! O ten! Mogę skopać mój mecz. Idziemy dalej. O ten!
Żadnych rozmów z więźniem.
Górny oprócz.
Król jest zajęty. Wróć wieczorem.
Rozmawiałeś z...
Informacja o odcięciu od klątwy szczególnie.
Doskonale. Będę potrzebował medalionu.
Nic ci nie da, dopóki nie uwolnisz go od... Tak po prawdzie go rozumiem. Masz spore
Daj spokój, Detmold. Zwyczajnie się...
O to akurat się nie...
Bywaj.
Król jest zajęty. Wróć wieczorem.
A nie mogę ominąć, ok? Czyli mamy P szolem wrócić.
Jest.
Dobrze, że jesteś. Dziś rano przybył do mnie posłaniec z Redanii. Czytaj.
<clears throat> Król Redanii, Radowid V, syn Wizimira, dziedzic.
Do rzeczy.
Pra, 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 pra.
Chodzi o to, że to nie jest prawdą, jakoby Temeria po śmierci króla Foltesta, dziedzica... Nie jest prawdą, jakoby Foltest nie pozostawił prawowitego spadkobiercy.
Kto dziedziczy?
Królowa Adda, córka króla Foltesta, żona Radowida...
Adda? Wszyscy wiedzą, że to dziecko Foltesta i jego siostry. Poza tym, o ile dobrze pamiętam, to ciąży na niej jakaś klątwa. Mam rację, Wiedźminie?
To prawda, córka Foltesta była strzygą, ale udało mi się zdjąć klątwę. Inaczej Radowid nie wziąłby jej za żonę.
Wydaje mi się, że zdejmowałeś tę klątwę dwa razy.
Klątwa została zdjęta, wasza wysokość.
Chciałbym w to wierzyć. Adda może znowu zasmakować w ludzkim mięsie. Przekaż królowi Radowidowi, że nie będę honorował tytułem królewskim potwora. Jeżeli Redania nie chce... Co tam się do cholery dzieje? Straże!
R. Kolejny król oprócz cał tutaj mi. Pewnie. Co muszę kliknąć? R pewnie to był. A, jest kolejny pomocnik. No. Ikny. Czy są ludzie? Ludzie. Jestem.
Quert. Quen. Quen. Oddani dadzą ci. Teraz ten. I ten. I nie. Już koniec? Przetrzymałem to. Czarodziej. Nie, czarodziejka.
Co to za jedni?
Chcieli mnie zabić. Mnie!
Haha, głupcy.
<laughs> Głupcy! Wiedźminie, musimy porozmawiać. Detmold twierdzi, że potrzebujesz tego medalionu. Uratowałeś mi życie, a ja nie jestem niewdzięcznikiem. Choć tak o mnie mówią.
Szkoda, że nie udało się wziąć któregoś z nich żywcem.
Nie płacz, de Tancarville. Są metody, by rozwiązać język nieboszczyka.
Znam te metody. Nekromancja jest zakazana.
Póki rada i kapituła nie istnieją, właściwie ciężko powiedzieć, czy cokolwiek jest zakazane. Co wasza wysokość na to?
Chcę wiedzieć wszystko. Jak będziesz musiał wychędożyć tego trupa, zrób to.
Ależ panie, nekromancja to gałąź magii traktująca...
W dupie to mam. Do roboty!
Ja do tego ręki nie przyłożę.
Jak to mówią prości ludzie, baba z wozu, koniom lżej. Wiedźminie, będę potrzebował twojej pomocy. Wiesz, gdzie mnie szukać.
Tak? Pękse.
I tak ciągle. Jestem królem! A ta boczy się idąca, jakby jej byle pachołek łapę pod kieckę wsadzał.
Nie każdy czarodziej przypomina Detmolda. Nie każdy lubi babrać się w trupach.
Gówno mnie obchodzi, co komu smakuje. Idź. Detmold już pewnie obgryza paznokcie z niecierpliwości.
Co też tu kot przyniósł?
Ten. Mam cennik, sprawdźmy. Gdzie oni byli, gdy mnie atakowali i króla? Gdzie reszta była? Oto jest trudne pytanie.
Strach trochę przeciw świętej Wiedźmin!
Geralcie z Rivii, gotowy na wycieczkę swojego życia?
Beze mnie sobie nie poradzisz?
Błękitny sen Han Marwyna uśmierciłby zwykłego człowieka, no ale ty jesteś mutantem. Musisz wypić miksturę zwiększającą wydolność serca i wzmacniającą żyły. Najlepiej jakby jeszcze miała właściwości halucynogenne. To może wzmocnić wizję.
Krakwa powinna wystarczyć. Muszę...
Napij się.
Krakwa. Okej. Alchema. Bird. Zapisać ten kry.
Zażyłeś mikstury wzmacniające? Bo wyglądasz
Jeszcze nie. Krakwa powinna
Krakwa. Skąd pomóc krakwę wziąć? A ja chyba na tym zakończę. Zapraszam was na kolejne odcinki i mówię pa pa. A na następnym odcinku będzie krakwa. I mówię pa.